Na początku baza marsjańska miała powstać w Toruniu. Nagle pojawili się jednak kolejni kandydaci.
Projekt się okazał na tyle atrakcyjny, że został podchwycony także przez Bydgoszcz i pojawiła się też trzecia oferta z Kielc. Wszystkie te oferty mają swoje wady i zalety. My musimy teraz bardzo starannie rozważyć, którą wybierzemy i jest bardzo wiele kryteriów wyboru tego. To nie jest tylko kryterium takie czysto organizacyjne, ale są kryteria merytoryczne.
Nie jest tak trochę, że ta baza jest trochę wyrywana sobie?
Baza nie jest wyrywana, bo my ją trzymamy mocno. My nie damy jej wyrwać w sensie takim, że pójdziemy po prostu w miejsce, gdzie rzeczywiście będzie się wydawało bardzo interesujące i gdzie będą tak naprawdę, powiem kolokwialnie, najgłośniej krzyczeć, że chcą tą bazę. To nie o to chodzi. My oczekujemy tego, że te trzy poszczególne miasta jakby wyjdą, pokazując nam, że są nam w stanie zagwarantować długotrwałe podtrzymanie tego ośrodka.
Na razie najdalej wyszło województwo świętokrzyskie.
Dysponuje z bardzo dużymi funduszami na rozwój. W tej chwili oni szukają po prostu interesującej treści. Jeżeli się wykażą wystarczającą determinacją, no to my nie będziemy mieli innego wyjścia, jak po prostu zrobić to tam, tym bardziej, że wiele, wiele za tym bardzo przemawia.
Jaka jest kwota, żeby was przekonać, bo nie ma co ukrywać, pieniądze odgrywają tutaj dużą rolę.
Nam potrzeba po prostu konkretnej inwestycji, która pokryje projekt w takiej formie, w jakiej jest zaplanowany, czyli to jest na początek 4 miliony złotych na budowę samej gołej, powiedzmy, kapsuły i modułów nadmuchiwanych. Natomiast Świętokrzyskie zachęciło nas do tego, żebyśmy jednak zaproponowali im rozwinięty kosztorys. W tej chwili wartość projektu automatycznie wzrosła.
W Toruniu baza marsjańska mogłaby powstać niedaleko toruńskich młynów.
Jest to obszar atrakcyjny z tego względu, że jest dostępny dla zwiedzających bardzo łatwo. Natomiast jest to obszar w środku miasta i tu automatycznie pewne rzeczy musielibyśmy ograniczyć. Ten ośrodek wówczas miałby w pewien sposób ograniczony profil.
Agnieszka Pietrzak, rzecznik prezydenta Torunia Michała Zaleskiego.
W przyszłym tygodniu planowane jest spotkanie. Spotkanie to zwołał zastępca prezydenta Torunia, pan Rafał Pietrucień. Zaprosił do dyskusji trzy wydziały Urzędu Miasta: Wydział Sportu i Turystyki, Wydział Rozwoju i Programowania Europejskiego oraz Biuro Obsługi Inwestora. Podczas tego spotkania poznamy opinie poszczególnych wydziałów i zostanie wypracowane stanowisko urzędu w tej sprawie.
30 września wpłynęły te dokumenty, nie dało się wcześniej tego przeanalizować. Tutaj rośnie konkurencja.
Zdajemy sobie sprawę z tego, że konkurencja nie śpi, ale chcę zapewnić, że jesteśmy zainteresowani tematem.
Zainteresowana jest również Bydgoszcz, gdzie pod marsjańską inwestycję szykuje się Myślęcinek.
Obszar na tyle oddalony od miasta i rozległy, że można myśleć o czymś wokół tej bazy, jakoś zagospodarowaniu terenu, do testowania właśnie łazików na zewnątrz, do położenia sobie w skafandrach na zewnątrz, na czymś, co mogłoby być symulowanym terenem marsjańskim.
Prezydent Bydgoszczy Konstanty Dombrowicz.
Szukam w budżecie tych środków, żeby można było je uruchomić i żebyśmy taką bazę mogli zrealizować w miarę równolegle z akwaparkiem. Pozostałe natomiast sprawy związane z lokalizacją, z programem działania takiej bazy marsjańskiej są jakby oczywiste dla nas. Teren Myślęcinka.
Nie warto pomyśleć o tym, żeby Toruń i Bydgoszcz się zjednoczyły, no i przy wsparciu samorządu województwa na przykład?
To by było bardzo dobre rozwiązanie. Być może umieszczenie ośrodka gdzieś w terenie pomiędzy Toruniem a Bydgoszczą, tak żeby jakby oba miasta mogły w pewien sposób się do tego przyznawać i korzystać z tego. Wybierzemy miejsce, w Którym wyczujemy najkorzystniejszy klimat do długoterminowej współpracy.
Z Torunia dla Popołudnia z nami Michał Zaręba.